Kiedy chory jest przekonany, że nie żyje. Co ich zabiło? W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku francuski neurolog Jules Cotard badał pacjentkę opisywaną jako Mademoiselle X, która była przekonana, że nie ma mózgu, nie ma serca ani żołądka i właściwie to nie potrzebuje jedzenia, bo jest martwa. Cotard opisał nowe zaburzenie, a pacjentka ostatecznie umarła z głodu. Oto pacjenci twierdzą, że nie istnieją lub że są martwi. Często mają poczucie braku ciała lub braku konkretnych narządów, a więcej o tym przypadku i o innych bardzo ciekawych tutaj znajdziecie w dłuższym filmie na ten temat. Przypadłość najczęściej pojawia się u osób z uszkodzeniami płata czołowego i ciemieniowego, które odpowiadają za rozpoznawanie własnego ciała i emocji. Pewien Brytyjczyk na przykład czuł sobie tylko krew, bez pozostałych narządów. Inny pacjent dodatkowo widział wszystko w szarościach i był pewien, że jest w czyśćcu. Kolejny twierdził, że z całą pewnością się rozkłada, bo wszędzie czuje woń zgnilizny. Moi drodzy, przedstawiam syndrom Cotarda, zwany też syndromem zombie.